Jak co roku zapraszamy wszystkich mieszkańców, bez względu na pogodę, bez względu na warunki atmosferyczne, na krytą pływalnię od 6:30 do 22:00 jesteśmy czynni w każdy dzień. Zapraszamy i dorosłych, a zapraszamy w szczególności dzieci i młodzież. Przypomnę tylko, jak co roku mamy promocję, jeżeli chodzi o wejście dla dzieci, dla młodzieży w tygodniu, czyli od poniedziałku do piątku za jedyne 5 zł, za 70 minut można się pobawić u nas na basenie. Nie weryfikujemy dzieciaków, czy to są nasze dzieci z gminy Chrzanów, czy to są dzieci przyjezdne. Wszystkie dzieci u nas traktujemy tak samo. Za okazaniem legitymacji szkolnej dzieci, młodzież do 26 roku życia, czy legitymacji studenckiej oczywiście. Wtedy mamy wejście za 5 zł, osoba dorosła uiszcza normalną opłatę.
Już od zakończenia roku szkolnego obowiązuje ta promocja?
Tak, dokładnie od samego początku wakacji. Przypomnę, od poniedziałku do piątku w dni robocze. Weekendy opłata jest normalna.
Jeśli chodzi o atrakcje na basenie, zjeżdżalnie, sauny, jak to wygląda?
Tak, wszystko działa bez zmian. Przypomnę tylko, że zjeżdżalnia w okresie wakacyjnym jest czynna od godziny 11 do godziny 19, więc troszeczkę później i troszeczkę krócej, natomiast wszystkie pozostałe atrakcje bez zmian. Oczywiście nasza oferta jest skierowana jakby do wszystkich. Zapraszamy wszystkie półkolonie, wszystkie kolonie, które spędzają ten czas w gminie czy też w całym powiecie chrzanowskim do naszej oferty, żeby wzbogacić tą kolonię o skorzystanie z naszych usług.
Dużo organizacji, dużo instytucji zgłasza się i korzysta właśnie z krytej pływalni w Chrzanowie.
Zgadza się, pomimo tego, że mamy obiekty dookoła, czyli w Trzebini i w nowym obiekt w Libiążu, często do nas przychodzą dzieciaki z naszego terenu, z gminy, organizowane są półkolonie, ale mimo wszystko to obłożenie mamy mniejsze, więc zapraszam wszystkich Państwa mieszkańców do skorzystania z naszych usług, do poprawienia swojej kondycji w tym czasie. Mniejsze obłożenie jest również przez szkoły pływania z uwagi na okres wakacyjny, więc więcej dostępnych torów na basenie sportowym, tym samym zapraszam. Zapraszam w sierpniu, bo to już też całkiem niedługo, 12 dokładnie sierpnia, kolejna edycja deskorolkowego Pucharu Polski na naszym skateparku. Najlepsi zawodnicy z całej Polski będą znowu rywalizować.
Kolejna impreza w sierpniu i chyba taka radość, że tak naprawdę deskorolkowcy z całej Polski przyjeżdżają tutaj i chętnie tutaj przyjeżdżają.
Zgadza się, no mamy świetny obiekt, on chwalony przez wszystkich tutaj w Polsce. Trzecia edycja u nas tych zawodów. Cieszy się popularnością, przychodzą zarówno mieszkańcy, zarówno stali nasi bywalcy. Obiekt jest bardzo często udostępniany, bardzo często uczęszczany przez wszystkich i deskorolkarzy, i wrotkarzy, więc zapraszamy tutaj i 12 sierpnia mam nadzieję, że nam pogoda dopisze. My wszystkie siły koncentrujemy tak, żeby uruchomić ośrodek na Kątach. Tu jesteśmy uzależnieni po części od wykonawcy, natomiast my koncentrujemy się tak naprawdę na tym, żeby niezwłocznie po dostaniu informacji o tym, że obiekt jest gotowy, po uzyskaniu wszystkich pozwoleń, wszystkich odbiorów, żebyśmy mogli tak naprawdę uruchomić ten obiekt i być dostępny dla mieszkańców. Mam świadomość tego, że może to być dopiero sierpień, natomiast no, mam nadzieję, że pogoda dopisze.